73 rządek. Zaczynamy od przemiennych krateczek. Jest 5 tych zmian. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Potem robimy 4 kratki puste i jedną pełną w tym samym miejscu, co ta z poprzedniego rządku. Następnie wykonujemy 7 krateczek pustych. Kratka pełna, pusta, dwie pełne. I dalej mamy 5 krateczek pustych, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I dalej mamy 6 kratek pustych, jedna pełna i jedna pusta. No i tak właśnie wygląda górna część robótki. I przechodzimy do tego dolnego etapu, czyli mamy dwie kratki pełne tu, gdzie zawsze, pusta, pełna. 3 puste, 3 pełne, dwie puste, dwie pełne, jedna pusta i do końca robimy krateczki pełne. Zaraz przeliczę, ile ich wyszło. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli 25 słupków obok siebie. Zmniejszamy o jedną krateczkę, czyli 3 ostatnie słupki zostają nieprzerobione. I teraz kolejny rządek zaczynamy również od zmniejszenia, czyli ten 74, więc po prostu przeskakuję sobie oczkami ścisłymi od razu na czwarty słupek i z czwartego słupka wykonuję pierwszy słupek z trzech oczek łańcuszka, no i dalej po prostu dorabiam na kratkę pełną. O, także tak to wygląda i mamy już początek 74 rządku. 74 rządek. Zaczynamy od zmniejszenia o jedną kratkę, czyli przeskakujemy od razu na czwarty słupek i robimy jedną kratkę pełną, 3 puste, 3 kratki pełne i teraz 4 zmiany, 2 puste, 2 pełne, 2 puste, 2 pełne.
Następnie robimy 5 krateczek pustych i już jesteśmy w tym miejscu, gdzie robimy dwie kratki pełne. To zawsze jest ten sam motyw. Także tak wygląda ta dolna część firaneczki. Idziemy dalej. Kratka pusta, dwie kratki pełne, 6 kratek pustych, jedna pełna, a tym razem kratki puste. 2, 4, 6, 8, 9 pustych wyszło. No i dwie krateczki pełne. Następnie 6 kratek pustych, jedna pełna, 4 puste, pełna, 3 puste, pełna. O, tak to wygląda. Popatrzmy jeszcze raz na cały ten rządek. 75. rządek i mamy dwie kratki pełne, jedna pusta, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna. I dalej 6 krateczek pustych, dwie pełne w tym samym miejscu co poprzednio. I następnie robimy krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tych pustych kratek. Jedna pełna. I dalej mamy pustą, dwie pełne i jedną pustą. Dalej krateczka pełna, 3 puste i na przemian teraz mamy dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. Dalej jedna pusta, 3 pełne, 3 puste, no i dwie pełne. Tak to wygląda. Jeszcze na spokojnie popatrzmy. O. 76. rządek. Zaczynamy w tej samej szerokości, początek sobie ponawiamy, czyli dwie kratki pełne. Dalej 4 kratki puste i znowu dwie krateczki pełne. Kratka pusta, dwie kratki pełne i dwie puste. Dalej jedna kratka pełna, dwie puste i na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. Aż dochodzimy do tych dwóch kratek pełnych, zawsze w tym samym miejscu, więc dolna część firanki właśnie tak się prezentuje.
Idziemy dalej. Po dwóch pełnych krateczkach robimy jedną kratkę pustą i znowu mamy dwie kratki pełne. Następnie krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 jest tych kratek. Wykonujemy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i już końcówka. Dwie kratki pełne, a nie, przepraszam, dwie kratki puste, 3 kratki pełne. I na przemian pusta, pełna. Dalej dwie puste, dwie pełne i znowu na przemian pusta, pełna, pusta. I ostatni motyw to dwie kratki pełne. Ta końcówka to w zasadzie kontynuacja wzoru z poprzedniego rządku. I jeszcze raz sobie popatrzmy, jak się prezentuje ten rządek. 77 rządek. Zaczynamy od przemiennych kratek, czyli pełna, pusta, pełna, pusta. Dalej robimy 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków i znowu na przemian pusta, pełna, pusta. I znowu wykonujemy 3 pełne krateczki, następnie 4 puste i znowu 3 pełne. Czyli tak wygląda początek. A dalej to w zasadzie tylko kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tych krateczek pustych wyszło. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Tak, zgadza się. I dalej jedna kratka pełna, jedna pusta i mamy tutaj te dwie pełne w tym samym miejscu co zwykle. I teraz 4 zmiany. Pusta, pełna, pusta, pełna. 6 krateczek pustych i na przemian pełna, pusta. Dalej dwie kratki pełne w tym samym miejscu co były. I dalej dwie puste, pełna, pusta, pełna. I kończymy na 3 słupki przed końcem rządku, czyli po prostu skracamy o jedną krateczkę. Także jeszcze raz popatrzmy. 77 rządek. O, tak się prezentuje. I mamy 78 rządek. Początek to kontynuacja tego, co było w rządku poprzednim, czyli na przemian pełna, pusta, pełna i dwie puste. Dalej jest zmiana, bo robimy jedną krateczkę pełną i następnie 7 kratek pustych.
I na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. Czyli tych zmiennych krateczek mamy 6. I dochodzimy do tych dwóch pełnych krateczek w tym miejscu co zwykle. Także tak wygląda ten dolny fragment. Przechodzimy do fragmentu górnego. Po dwóch pełnych kratkach mamy kratkę pustą, dwie pełne i na przemian pusta, pełna. Następnie krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10. No i wykonujemy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej 6 kratek pustych, 4 kratki pełne, czyli 13 słupków. I znowu mamy na przemian dwie puste, dwie pełne. I do końca robótki już tylko przemiennie pusta, pełna, pusta, pełna. O, także proszę popatrzeć. A jeśli chodzi o kordonek, tyle mi zostało. Nie wiem, czy mi starczy do końca motywu. Jeżeli starczy, to też powiem o tym. A do końca zostało nam chyba 13 rządków. Coś takiego. 79. rządek. Na początek kontynuacja. Pełna, pusta, pełna. Później mamy dwie kratki pełne, puste oczywiście, dwie kratki puste i na przemian pełna, pusta, pełna. Dalej robimy rządek kratek pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tych krateczek mamy. 5 kratek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 9 tych pustych krateczek i 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I w zasadzie górną część firaneczki już mamy. I teraz jedna kratka pusta, dwie pełne, dwie puste. I na przemian mamy 5 tych zmian naprzemiennych. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. I dalej mamy 3 kratki puste, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne, dwie puste i jedna pełna. Przy czym kończymy w tym miejscu, czyli 3 słupki są nieprzerobione. Zmniejszamy sobie po prostu o jedną krateczkę. Popatrzmy jeszcze raz na ten 79. No właśnie, 79 rządek.
Tak wygląda. 80. rządek w tej samej szerokości. Najpierw sobie ponawiamy, czyli mamy krateczkę pełną i dwie puste. Dalej jest zmiana i mamy kratkę pełną i pustą. Następnie wykonujemy 10 krateczek pełnych, czyli 31 słupków obok siebie. I dalej na przemian pusta, pełna, pusta, aż dochodzimy do tych dwóch krateczek pełnych w tym samym miejscu co zwykle. Więc tak się prezentuje dolna część firaneczki. O, a ja mam jeszcze tyle kordonka. Ciekawa jestem, czy mi starczy chociaż na ten motyw. Ok, idziemy dalej. I teraz na przemian mamy tych zmian 6. Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Dalej kratki puste. 2, 4, 6. I kolejno 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Idziemy dalej. I teraz mamy 4 kratki puste, 2 pełne i tu kratki puste. 2, 4, 6, 8 mamy tych kratek pustych. I na przemian 2 pełne, 2 puste. No i 3 ostatnie to pełna, pusta, pełna. Tak to wygląda, czyli ten 80. rządek. O, jest już za nami. 81. rządek, mamy dwie kratki pełne, czyli 7 słupków, 3 puste, krateczka pełna. I następnie kratki puste, jest ich 9, 2, 4, 6, 8, 9, zgadza się. Dwie krateczki pełne w tym samym miejscu, co w poprzednim rządku. Jedna pusta, dwie pełne, dwie puste. I dalej mamy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Następnie wykonujemy 6 kratek pustych i 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków. I tutaj już po prostu jesteśmy w momencie, kiedy robimy tą jedną krateczkę pustą i już jesteśmy na tych dwóch kratkach pełnych, tych co zwykle. Więc popatrzmy jeszcze raz, jak wygląda górna część firanki. I przechodzimy do dolnej falbanki. Po dwóch pełnych robimy dwie puste i następnie 5 zmian. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Po tych przemiennych krateczkach robimy 4 kratki puste. I następnie kratka pełna, pusta, dwie pełne, pusta i pełna.
Także popatrzmy jeszcze na tą dolną część firaneczki. I przechodzimy do 82 rządku. Tutaj właśnie chciałam zaprezentować, jak dorobić dwie pełne kratki, bo od tego się zacznie. A skoro dwie pełne kratki, to muszę nabrać raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 oczek na podłogę, czyli na spód jak gdyby. Dodatkowo 3 oczka na pierwszy słupek, nawijam nitkę, wkłuwam się w czwarte oczko i wykonuję słupek. W kolejne oczko kolejny słupek. Mam już 3. Ojej, coś tutaj mi nie tak wyszło. O, teraz będzie lepiej. Po prostu w każde oczko się wkłuwamy. Nie zostawiamy oczka nieprzerobionego. Poza robótką musimy mieć dorobionych 6, no właśnie, 6 słupków. O, i tutaj jest ważne, żeby tak sobie podbierać, aby dwie nitki mieć nad szydełkiem, bo wtedy, o to mi chodzi. O, tak jak tu, żeby nad szydełkiem były dwie nitki. Jak to wyszło? Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. 5. Teraz już będę miała piąty słupek. O, dobrze. No i szósty tutaj się wkłuwam w ostatnie oczko. Dobrze. Natomiast siódmy to już opieram na tym słupku z poprzedniego rządku. O, i w ten sposób mam dorobione dwie pełne kratki. Jeszcze raz przypominam, że poza robótką musimy sobie dorobić 6 słupków, a siódmy już opieramy po prostu na robótce, więc początek tego 82 rządku no już mamy za sobą. 83 rządek. Zaczynamy właśnie od powiększenia robótki, to już nagrywałam, więc na początek mamy dodatkowe dwie pełne krateczki, czyli 7 słupków obok siebie. Dalej dwie kratki puste, jedna pełna. I następnie wykonujemy sobie 9 krateczek pustych.
Następnie na przemian. I przemiennych krateczek będziemy mieć 6, czyli pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. No i dochodzimy do tych dwóch pełnych krateczek w tym samym miejscu co zwykle. Popatrzmy na dolną część firanki. I dalej. Jedna krateczka pusta, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków. I dalej dwie puste, jedna pełna, 4 puste, 3 pełne, czyli 10 słupków. I dalej 4 kratki puste, kratka pełna, dwie puste, pełna pusta, dwie pełne. I następnie 7 krateczek pustych, jedna pełna, dwie puste i dwie pełne. Także jeszcze raz popatrzmy sobie na naszą pracę dla sprawdzenia. O, tak to wygląda. 84 rządek i mamy dwie pełne kratki, jedną pustą, jedną pełną. I dalej robimy 8 krateczek pustych, 2, 4, 6, 8. A tu w zasadzie mamy kontynuację, czyli robimy dokładnie to samo, co było w poprzednim rządku, czyli dwie pełne, pusta, pełna, dwie puste, pełna, 4 puste, no i 3 pełne. Czyli ten fragment sobie ponowiłyśmy. Dalej wykonujemy 5 krateczek pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie i na przemian pusta, pełna, pusta. Aż dotarłyśmy do dwóch pełnych kratek w tym miejscu, co zwykle, ale popatrzmy na górną część robótki jeszcze raz. No i dalej znowu na przemian, pusta, pełna, pusta, pełna, czyli 4 przemienne krateczki. <clears throat> 5 kratek pustych, jedna pełna, 6 krateczek pustych, jedna pełna, dwie puste i jedna pełna. Czyli tak wygląda dolna część firanki. Kolejny rządek, czyli już to będzie 85. Zaczynamy od powiększenia robótki znowu o dwie krateczki i w tym celu nabieramy 5 oczek, 3, 4, 5, 3 oczka na pierwszy słupek. I teraz w każde oczko musimy się wkłuć, mówię o tych 5, 4, Momencik, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, abym miała po prostu 6 słupków poza robótką, bo siódmy słupek już muszę wkłuć w słupek z poprzedniego rządku. Już mam 2, 3, 4, 5, no i 6. I ostatni słupek, siódmy, wkłuwam już w słupek z poprzedniego rządku. O. I w ten sposób udało nam się dorobić dwie pełne krateczki. 86. rządek, razem zaczynałyśmy, tylko chcę pokazać, ile mi zostało wełenki z kłębuszka. Tyle. Zabrakło dosłownie chyba 7. No nieważne, ale mało rządków, po prostu prawie cały motyw na jednym motku kordonka po prostu dało radę wydziergać. Także trzeba liczyć troszkę więcej niż kłębuszek na motyw. Trzeba sobie po prostu przeliczyć i wtedy można dopiero kombinować, ile trzeba kupić tej wełny. No ja myślę, że na moją potrzebę do okna to <laughs> nie starczy tego, co mam, będę musiała dokupić. No ale omawiamy. Dwie pełne kratki dorobione, później dwie puste, pełna pusta i 4 pełne na początek, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej 3 krateczki puste, na przemian pełna, pusta, pełna, dwie puste i znowu na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. Aż dochodzimy do tych dwóch pełnych krateczek, czyli tak się prezentuje dolna część robótki. A kolejny rządek będzie w tej samej szerokości, nie będziemy zwiększać w kolejnym rządku. Idziemy dalej. I teraz mamy krateczkę pustą po tych dwóch pełnych oczywiście, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków, dwie puste, pełna, 4 puste, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, czyli miałyśmy tutaj 4 zmiany podwójnych krateczek.
I dalej pełna, pusta, pełna. 3 kratki puste, pełna, pusta, 2 pełne, 5 pustych, no i 3 pełne. I tak prezentuje się rządek. O, jeszcze raz popatrzmy. Już właściwie ostatnie podrygi, jeśli chodzi o motyw. I zaczniemy wspólnie kolejny motyw, bo pokażę właśnie w którym momencie, jak, bo jeden rządek trzeba będzie pominąć po prostu, aby fajnie wyszedł wzór. 86 rządek, razem zaczynałyśmy, tylko chcę pokazać, ile mi zostało wełenki z kłębuszka. Tyle. Zabrakło dosłownie chyba 7. No nieważne, ale mało rządków, po prostu prawie cały motyw na jednym motku kordonka po prostu dało radę wydziergać. Także trzeba liczyć troszkę więcej niż kłębuszek na motyw. Trzeba sobie po prostu przeliczyć i wtedy można dopiero kombinować, ile trzeba kupić tej wełny. No ja myślę, że na moją potrzebę do okna to <laughs> nie starczy tego, co mam, będę musiała dokupić. No ale omawiamy. Dwie pełne kratki dorobione, później dwie puste, pełna pusta i 4 pełne na początek, czyli 13 słupków obok siebie. Dalej 3 krateczki puste, na przemian pełna, pusta, pełna, dwie puste i znowu na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. Aż dochodzimy do tych dwóch pełnych krateczek, czyli tak się prezentuje dolna część robótki. A kolejny rządek będzie w tej samej szerokości, nie będziemy zwiększać w kolejnym rządku. Idziemy dalej. I teraz mamy krateczkę pustą po tych dwóch pełnych oczywiście, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków, dwie puste, pełna, 4 puste, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, czyli miałyśmy tutaj 4 zmiany podwójnych krateczek.
I dalej pełna, pusta, pełna. 3 kratki puste, pełna, pusta, 2 pełne, 5 pustych, no i 3 pełne. I tak prezentuje się rządek. O, jeszcze raz popatrzmy. Już właściwie ostatnie podrygi, jeśli chodzi o motyw. I zaczniemy wspólnie kolejny motyw, bo pokażę właśnie w którym momencie, jak, bo jeden rządek trzeba będzie pominąć po prostu, aby fajnie wyszedł wzór.